W hali ludowej blisko 6 tysięcy widzów oczekiwało zwycięstwa. Po porażce kilkudziesięciu rozgoryczonych kibiców czekało przy wyjściu z parkietu, by po swojemu wyrównać rachunki z gośćmi. Ochrona otoczyła drużynę PKS-u na środku boiska. Na parkiet poleciały krzesła i butelki. Nikomu nic się nie stało. Po 3 kwadransach oblężenia napastnicy rozeszli się.
Powodem było przybycie na mecz Zeptera Śląska z PKS-em kibiców piłkarskich. Kibiców, którzy przychodzą na mecz na Oporowskiej, którzy zniszczyli piłkę nożną w Polsce i teraz chcą to samo zrobić z koszykówką. Naszą intencją, naszym celem jest niedopuszczenie do tego.
Firma ochroniarska uważa za swój sukces niedopuszczenie do większych rozruchów.
Zadaniem naszym była ochrona zawodników, garstki kibiców, przede wszystkim kobiet z Pruszkowa. Zadanie to zostało zrealizowane w 100%. Nikt nie odniósł obrażeń, praktycznie straty są znikome, nie ma ich na terenie hali, w związku z tym takiej konieczności nie było. Użycie siły w stosunku do tych kibiców jest jednak prowokujące mocno.
Mecz zabezpieczało 90 ochroniarzy. Nie wezwali policji, bo nie widzieli takiej potrzeby.
I myślę, że trudno z tym walczyć pałkami. Myślę, że takie środki jak w Anglii wzięto pod uwagę, czyli tak bezwzględne kary natychmiast po meczu, bardzo szybkie orzekanie i to powinno zadecydować, to powinno pomóc.
Policja, porządkowi powinni zdecydowanie bardziej wkraczać w takie akcje i karać niemiłosiernie, tak żeby jeden z drugim odczuł to na własnej skórze. To później mi się wydaje, że to by ukróciło tego rodzaju awantury.
Dla lepszego bezpieczeństwa w hali ludowej potrzebne jest zamontowanie kamer wideo, jednak jest to bardzo drogie przedsięwzięcie. Prezes Grzegorz Schetyna zapewnia, że waleczni pseudokibice są mu znani i nie wpuści ich już nigdy na mecz koszykówki. Na razie Śląskowi grożą poważne kary finansowe.